Oczywiście jak najbardziej potrzebny no i był i uważam, że nadal jest potrzebny. I jeżeli chce spółdzielnia przejąć, to niech przynajmniej zorganizuje takie same warunki. Niech będzie to strzeżony parking, a nie niestrzeżony, bo to mija się celem.
A dlaczego taka decyzja?
Przede wszystkim teren jest zagospodarowany, są kamery, jest wszystko przygotowane. No, no musiał, no, musiał, trzeba by to wszystko było zlikwidować. To jest jedna sprawa. Druga sprawa to jest to, że jeżeli spółdzielnia rzeczywiście szuka pieniędzy i chce zarobić na właścicielach samochodu, jeszcze są inne parkingi i powiedzmy przy uli- wzdłuż ulicy Powstańców Wielkopolskich, tam można pozakładać blokady i ludzie sobie wykupią miejsca, a tu, żeby ten parking już pozostał.
Czyli on jest potrzebny, bo bezpieczeństwo też jest potrzebne samochodów.
Jest potrzebny, no bo jest, jest ja trzymałem samochód przez kilka lat tam normalnie na ulicy i co roku były stale wypadki jakieś włamania albo ginęły kołpaki.
A to...
Że nie ma w ogóle miejsc parkingowych, także to jest wybawienie dla nas. A rozwiązanie, jakie proponuje spółdzielnia, to absolutnie nie zda egzaminu. Spółdzielnia proponuje, że będziemy płacić połowę z tego, co w tej chwili płacimy i będzie każdy miał miejsce z klamrą, chociaż oni tych miejsc nie są w stanie.
Ale bez stróża.
Oczywiście, nie.
Czyli to nic nie daje.
Oczywiście, to nic zupełnie nie daje.
Państwo naokoło, prawda?
siedemdziesięciu dwóch użytkowników parkingu. Rozumiem, że ponad dziewięćdziesiąt procent nie zgadza się z decyzją spółdzielni Kolejarz.
No reszta po prostu osób nie wzięła.
A reszta nie ma.
A czy będą...
Nie można te dziesięć procent nie można brać pod uwagę, bo oni tak samo są za nami.
Po prostu ci ludzie, ci ludzie, ta reszta jeszcze się nie pokazali, bo prawdopodobnie pięć osób na pewno by jeszcze podpisało, bo
No.
Ich nie było na parkingu do tej pory, pani
brakuje siedem czy osiem.
Czy e, korzystaliby Państwo z parkingu płatnego, niestrzeżonego, gdyby tu
rozumie.
Nie.
powstał?
Absolutnie.
Dlaczego?
No, no dlaczego? No jeśli mam płacić sto zło-, sto czterdzieści złotych za to, że mi pilnują samochód, że otwierają mi bramę i tak dalej, a mam płacić siedemdziesiąt złotych za to, że no za co to? Za nic.
Parking strzeżony jest bardzo niezbędnie potrzebny, nie tylko dla nas tutaj mieszkańców, ale też dla osób przyjezdnych, które bardzo dużo w ilościach nas odwiedzają. Chodzi o samochody zagraniczne, które są wypełnione różnymi bagażami, a dziewiątego maja nie należy do ulic spokojnych. Dlatego, że dziewiątego maja w ogóle nasze osiedle najspokojniejsze nie jest. Jest dużo włamań, kradzieży do samochodów i przestępstw możemy się ustrzec, mając samochody na parkingu strzeżonym. Dla mnie to jest kuriozalne rozwiązanie, bo chcą, abyśmy zostawiali te samochody w tym samym miejscu, co są, niechronione, niestrzeżone, ale za to będziemy płacić im pieniądze. Połowę tego, co płacimy do tej pory w abonamencie strzeżonym.
Czyli raz w miesiącu gratis, brak lusterka, szyby.
Ja podejrzewam, że będzie tego częściej, jak raz w miesiącu.
Mówię dla każdej osoby.
No w tej chwili spotkaliśmy się tutaj z, z, w grupie większej, aby omówić tą kwestię między sobą i oczywiście wszyscy jesteśmy solidarnie zgodni, że z tą decyzją spółdzielni się nie zgadzamy.